Witajcie w naszym videoshocie. Dziś wyjaśnimy kwestię ubezpieczenia w razie nieszczęśliwego wypadku podczas szkolenia. Jako uczestnikowi szkolenia przysługuje Ci odszkodowanie od następstw nieszczęśliwych wypadków. Dotyczy ono wypadków powstałych podczas szkolenia, w drodze do miejsca szkolenia i powrotu. Jeśli w związku ze szkoleniem pobierasz stypendium, ubezpieczenie finansowane jest przez Urząd Pracy. Jeśli natomiast nie posiadasz prawa do stypendium lub w trakcie szkolenia podejmiesz zatrudnienie, inną pracę zarobkową lub działalność gospodarczą, wtedy ubezpieczenie finansowane jest przez instytucję szkoleniową. Jeśli interesują Cię szczegółowe zasady finansowania szkoleń, sprawdź wewnętrzny regulamin Twojego urzędu pracy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.